Zadanko, tym razem mamy zadanie znowu od ryby Sławka. Zaserwuj Paluchowi Rybnemu i jego wybrance wykwintną kolację w dowolnej restauracji. Możemy to zrobić zadanie na czterech różnych lokacjach. Ja wybieram skaliste skarpy, gdyż tutaj robiłem poprzednie zadanie. Co musimy robić? Już się zaraz dowiecie. Lecimy sobie pierwsze co na skaliste skarpy, a wy pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górze, dlatego że codziennie jest jakiś odcinek z Fortnite, są wszystkie wyzwania i codziennie jest stream z Fortnite, także zapraszam serdecznie. No i też fajnie, jakbyście używali kodzik SayKamstar, który jest tutaj. Wpiszcie go do sklepu, jeśli wam pomogłem, wy wtedy z każdym zakupem na mój kodzik wspieracie kanał w rozwoju, za co ci mega, mega serdecznie dziękuję. Dzięki. Dobra, co robimy? Lecimy sobie na tą e, wielką hawirę tutaj ryby Sławka i lecimy sobie na koniec. Jak widzicie, jest tutaj taki stolik i jedyne co, to musimy tutaj do niego podbić i po prostu sobie go tutaj użyć. Tutaj właśnie widzowie mi pisali, trzeba to tak zrobić. I jak widzicie, podchodzimy, używamy, no i zadanie mamy wykonane. Serwuj Paluchowi Rybnemu i jego wybrance wykwintną kolację. Mamy zaliczone, także to jest całe zadanie. No i tak naprawdę to jest właśnie wszystko. Jak widzicie, zadanie mega, mega proste i nie musicie tutaj nic więcej robić, jest to właśnie całe zadanie. No i tutaj wraz właśnie widzami robiliśmy sobie to wyzwanko i jak widzicie, w pełni działa. Także teraz pokażę wam oczywiście na mapie, gdzie to dokładnie jest. Proszę bardzo, skaliste skarpy mamy tutaj. No i musimy sobie po prostu od tutaj przybliżyć. Jak mamy tutaj ten główny domek, to tutaj na końcu tego domku, na tym tarasie, mamy dokładnie od tu e, ten stolik. Po prostu podchodzimy sobie tam i go używamy i mamy wykonane. Można oczywiście robić też na innych lokacjach, tak jak właśnie nam pokazywało zadanie, aczkolwiek ja po prostu lubię tę lokację i sobie tutaj poleciałem i tutaj podbijamy. Używamy stolik i mamy wszystko wykonane. Ja tutaj jeszcze tylko dodam, żeby wykonać zadanie, musimy mieć zrobione poprzednie e, wyzwanko, także jeśli ktoś jeszcze go nie zrobił, jest oczywiście u mnie poradnik do każdego zadania, także sobie go zróbcie. No i duże też pozdro dla Pimała, która tutaj właśnie wysłała mi nojcika, bardzo dziękuję. E, no i to tak naprawdę byłoby na tyle, także mega dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się właśnie tutaj przydał ten odcinek, że jakoś wam pomogłem. No i dzięki wszystkim, tutaj dużo osób właśnie pisze pozdro YouTube, także pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy teraz oglądają. No i dzięki wszystkim, do następnego, trzymajcie się, siema.